Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Dziś w naszym studiu jest tłoczno od wolontariuszy. Zacznę tak w ten sposób, gdyż Azalisz jest tutaj Sebastian Piotrowski, jest Bogusław Biernat i Sylwia Rusin.
Dzień dobry.
Wolontariusze, którzy skupiają się na pomocy Ukrainie. O pomocy Ukrainie dużo się mówi, niektórzy mówią, o, za dużo o tym gadania, już mamy tego dość, wszystkim trzeba pomagać. Ale tak naprawdę teraz znowu jest tam tragedia i ci ludzie naprawdę znowu potrzebują nas.
Tak, potrzebują naszej pomocy, ponieważ tereny, które zostały zalane, kiedy zapora została zniszczona 6 czerwca, z tych terenów po prostu ludzie błagają o pomoc. Dostaliśmy pismo od dyrektora Caritas Odessa, pod który podlegają te tereny. I tam pisze i mówi nam wyraźnie w rozmowach telefonicznych, że kiedy woda opada, widać ogrom zniszczeń. Pojawiają się również ciała ludzkie i zwierzęce, także ta sytuacja jest dramatyczna. W tym momencie oprócz kleszczy, oprócz komarów rozpoczęła się również epidemia cholery w tamtych terenach, więc sytuacja nie jest ciekawa. Natomiast ci ludzie w tym momencie zostali bez niczego. Bez domów, bez pralek, bez łóżek, bez ubrań, bez tak naprawdę też sprzętu do usuwania tego wszystkiego. Nie mają nic. Dlatego tutaj Fundacja Wolność i Pomoc z Żywca wraz z zaangażowani.pl i Stowarzyszeniem Aktywnych Polaków zorganizowała ogólnopolską zbiórkę właśnie dla ofiar powodzi, która rozpocznie się 1 lipca, będzie trwała do 14 lipca. Tutaj w Polsce mamy kilka punktów zbiórek, między innymi Kraków, Katowice, Warszawa, Lublin, całe Podhale z nami zbiera. Te punkty można zobaczyć na naszych stronach internetowych i na plakatach, które będą widnieć w różnych miejscach. I tam można przynosić tak naprawdę wszystko, co byśmy my chcieli otrzymać.
Czego potrzebujemy?
Czyli czego potrzebujemy? Sprzęt AGD, lodówki, łóżka, art chemiczne, żywność długoterminową, również fundusze na wysyłkę tych tirów, ponieważ my chcemy to wszystko później zebrać i zrobić konwój tirowy właśnie do Mikołajewa, do głównego magazynu Odessy. No i później to zostanie rozwiezione, ale i również pojadą busy, które dostarczą bieżące potrzebne rzeczy tym ludziom. Także tutaj jest ogrom pomocy potrzebnej i finansowej, i rzeczowej. Jeżeli Państwo coś macie, co chcecie ofiarować, to przynieście je do punktów tutaj zbiórek.
Sytuacja rzeczywiście jest dramatyczna, kiedy woda schodzi, praktycznie rzecz biorąc w takim domu już nic nie ma, to znaczy wszystko, co tam było, nie nadaje się do użycia. Czyli wojna i do tego powódź. To już chyba gorzej być nie może.
Właśnie znowu stajemy przed takim wyjątkowym momentem wzbudzenia się w sobie wyjątkowej empatii, żeby pomóc tym ludziom. Drodzy Państwo, wojna się cały czas toczy, natomiast żyjemy tym, tak, że powiem to informacjami, czy tam odbijają, czy nie odbijają następne tereny z rąk ruskich. Natomiast ta tragedia jest Ogromnym, ogromnym, ogromnym obciążeniem dla Ukrainy. I tutaj ta pomoc jest wyjątkowa w tym momencie niezbędna. Wszystkie środki, co Państwo możecie ofiarować, wszystko tym ludziom się przyda. Także wzbudźmy w sobie po raz kolejny te ogromne pokłady empatii, żebyśmy pomagali.
Mhm, czyli SAP i stowarzyszenie będzie zbierało w Bielsku. W Żywcu będziesz zbierała ty, czyli Wolność i Pomoc.
Tak, my tutaj będziemy... Mamy, tak jak Sylwia wspomniała właśnie, tak jak Sylwia wspomniała, mamy tych punktów w całym kraju kilka, natomiast no, główną siedzibą jest właśnie Dębina w Żywcu. I tutaj ulica
Ulica Kopernika 2, tak.
Tam będziecie przeładowywali wszystko po to, żeby...
Kopernika 2, tak, i wysyłamy to, będzie to wysyłane tirami na Ukrainę.
Czyli jeżeli ktoś będzie chciał zobaczyć, a na co idzie ta moja pomoc, to może wpaść i zobaczyć.
Zobaczyć, dokładnie. Pomagają nam pomóc.
Mało pomóc w pakowaniu.
Tak,
Chociaż powiem panu redaktorowi, że tutaj włączyło się wojsko terytorialne, 13. Brygada Terytorialsów ze Śląska, którzy tutaj bardzo chętnie nam pomogą. Również tutaj czekamy na Was, jeżeli Państwo macie chęć nam pomóc, bo to będzie ogrom, ogrom, ogrom pracy, żeby to przyjść, przepakować, przeliczyć, zapakować. Także również tutaj będzie potrzebna ta pomoc. Ale no, w akcję już włączyło się bardzo dużo fundacji, stowarzyszeń, Caritas Archidiecezji Warszawskiej, Caritas Bielsko-Żywiecki.
A wybieracie się do Austrii teraz w najbliższym czasie i Caritas austriacki się też włączył.
Tak, Caritas Austriacki. Jutro właśnie wyruszamy na czterodniową wyprawę do Millstatt, do naszego przyjaciela, który pochodzi z tych terenów, Żywiecczyzny i od początku wojny pomaga. Zabieramy ze sobą 3 busy, bo tam już mamy do zabrania i trochę żywności, i trochę mebli, i trochę różnych takich innych rzeczy. I to zwozimy, zostaje i ruszamy dalej z akcją na całą Polskę.
No właśnie, z żywnością to tak za bardzo nie można czekać, z konwojami, to trzeba chyba na bieżąco ekspediować.
Na bieżąco też w zależności jaka ta żywność jest, bo jeżeli ona jest długoterminowa, to jak najbardziej poczeka i my później będziemy je paczkować i wysyłać ludziom na bieżąco. Natomiast tak jak teraz tutaj już udało się zdobyć 2 tiry. Pierwszy tir jest, w nim znajduje się chemia, a w drugim tirze znajduje się po prostu mleko i takie słodkości, więc po prostu szkoda tego tutaj trzymać. No, sama wartość tego jednego tira to jest około 330 tysięcy, więc to jest taki bardzo ważny towar. Więc on od razu już 10 będzie wysłany na Ukrainę. Już mamy tam opanowaną logistykę tirową, pomagają nam wolontariusze z Fundacji z Winnicy. Także tutaj no, cała akcja jest, można powiedzieć, objęta aniołami. Również tutaj włączyły się ministerstwa.
tak. No tutaj chciałem jeszcze przekazać taką informację, że oprócz, żeby ułatwić Państwu dostęp do informacji, co robimy, gdzie można składać się zbiórki i tak dalej, w jaki sposób pomagać, czym pomagać. Ruszamy również z taką kampanią facebookową, także bardzo prosimy o przekazywanie sobie właśnie tej informacji. My to pójdzie to na Facebooka, na portale społecznościowe, także przekazujmy sobie właśnie tą informację, żeby...
Czyli jeżeli Państwo na przykład nie możecie pomóc, bo nie możecie pomóc, dlatego że sami sobie musicie pomagać, to taka emocjonalna pomoc to jest też przekazywanie tej informacji dalej albo i poinformowanie kogoś, kto może pomóc, tak?
No właśnie. Bardzo się przyda.
Tak, bo to jest prosta zasada. Jedna osoba może pomóc jednej osobie albo wielu, a wiele osób, jak się zbierzemy, może pomóc prawie całemu światowi tak naprawdę. Także tutaj po prostu im więcej nas będzie wiedziało o tej akcji, otworzymy swoje serca, poczytamy, gdzie możemy to wszystko złożyć, można zadzwonić, również tutaj fundusze można przelać na konto naszej fundacji. To po prostu otwierajmy te serca i działajmy, bo teraz potrzeba tej pomocy, bo ja myślę, gdybyśmy byli w takiej tragicznej sytuacji, która teraz tam jest, na tych obszarach zalanych i tak naprawdę już świat o tym zapomniał, ponieważ ja oglądam media i mało jest tych informacji, to cieszylibyśmy się z każdej pomocy, z każdej reklamówki, z każdej pralki, ze szczoteczki do zębów, łopaty, którą mogę sobie odszlamować dom po tym, jak woda ta opadła.
Rosjan bez
Ні, ну ми всі надіялися тут, що вода підніметься, але не до такої висоти.
Все, что у них осталось, они понимают, что вода уйдет, и здесь.
А то стенка от сарая. Все.
No tutaj jedynie apel do wszystkich ludzi dobrych serc o pomoc, zaangażowanie w tych zbiórkach, w propagowaniu tej właśnie całej akcji, bo jak to mówi hasło, razem możemy więcej.
No zdecydowanie. Wy razem, a my razem z wami, więc razem, a my będziemy się przyglądali temu wszystkiemu i będziemy oczywiście pokazywali Państwu informacje o tym, jak ta zbiórka rośnie, jak rosną serca ludzi, którzy do tej zbiórki się przyczyniają. Także zapraszam Państwa do udziału. Oczywiście mogliście oglądać tutaj dość makabryczne zdjęcia z tego, to jest tego miejsc, tych miejsc, którym będziemy pomagali. Te zdjęcia właśnie pochodzą.
Bezpośrednio z tych zalanych terenów one są nam przesyłane na bieżąco, właśnie od tych ludzi zalanych, bo i oni mają do nas kontakt, ale i od właśnie dyrektora Odessy Caritas. Także to są dramatyczne zdjęcia, gdzie widzimy, jak matka cała brudna z dziećmi próbuje czyścić okno, które i tak się nie da wyczyścić, bo jest tego szlamu pełno, a wszystko jest do wyrzucenia, do wyrzucenia.
No i my jako Polacy też przeżyliśmy, prawda, ogromną powódź w latach 90., także wiele osób wie, jak to wygląda, jak trzeba pomagać, jaka to jest ogromna tragedia.
Dziękuję Wam za przybycie do studia i obiecuję Państwu, że będziemy śledzili każdy Wasz krok.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.